Cześć kochani, witajcie, z tej strony Ania, witam was dzisiaj w nowym filmie i nowym teście. Jestem bardzo podekscytowana, bo dzisiaj nagrywam, zaczynam taki mój nagrywkowy tydzień, czyli dzień w dzień nagrywam po kilka filmików z testami produktów, które testowałam wam w ostatnim czasie. I od razu mówię, jak coś tutaj głupiego powiem, bądź się jakoś przejęzyczę, to jest pierwszy filmik, który nagrywam w trakcie tego mojego maratonu, więc pierwszy dzień jest zawsze najcięższym, ale dzisiaj przychodzę do was z ciekawym filmem, z ciekawym produktem. Mianowicie jest tutaj mowa o paletce cieni z Lovely Miss Lily. Dzisiaj sobie tą panienkę przetestujemy na oczach, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak te cienie sprawdzają się w akcji, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Na wstępie oczywiście kilka słów wstępu. Wiedziałam, że zacznę fantastycznie. Jeszcze raz. Na wstępie kilka słów o tej paletce. Paleta kosztuje trzydzieści dziewięćdziesiąt dziewięć, dostaniecie ją w Rossmannie, na stronie Lovely, gdzieś tam jeszcze w internecie na pewno też. I ta paleta zawiera aż szesnaście matowych i foliowych cieni. Mamy tutaj od delikatnych fioletów, róży, poprzez brązy, ciepłe, zimne, więc w tej paletce jest wszystko do zrobienia fajnego makijażu. Producent tutaj mówi, że te cienie mają mieć formułę easy to blend, czyli taką łatwą do blendowania, czyli nie powinniśmy mieć problemu z nakładaniem tych cieni. Ja bardzo lubię paletki, na których się mega łatwo pracuje i szybko, bo czasem wiadomo, nie mamy czasu na wykonanie makijażu przez trzydzieści minut, tylko mamy na to dziesięć minut. Jeżeli jesteśmy w stanie szybko zrobić makijaż, nie namęczyć się, nałożyć cienie, pach, pach, pach i gotowe, to jak najbardziej jestem za takimi rozwiązaniami. Paletkę kupiłam na promocji w Rossmannie. Ja wam jej nie pokazywałam w filmiku, co kupiłam na promocji w Rossmannie, bo potem poszłam do Rossmanna jeszcze raz i wydałam drugie tyle. Bez komentarza, to pozostawmy jakiegokolwiek, więc ja już tutaj nie mam nic więcej do dodania na jej temat, więc może po prostu przejdziemy do testu. Ok, kochani, i zaczniemy sobie od nałożenia tego tutaj najjaśniejszego cienia z tej paletki. On jest taki naprawdę niewidoczny, bo już go testowałam na drugiej powiece. Lekko się błyszczy, ale tak minimalnie, więc mogłabym go nawet zaliczyć jeszcze do matowych cieni. I on da nam taką, wiecie, bazę do budowania całego makijażu. Ja oczywiście tutaj w tym makijażu nie wykorzystam wszystkich cieni, bo jest to po prostu niemożliwe. Tych cieni jest tutaj szesnaście, a ja zdecydowałam się na taki makijaż w brązach i różach, więc tą tendencję tutaj będę podtrzymywać, ale przy podsumowaniu oczywiście wypowiem się na temat wszystkich cieni z tej palety. I teraz weźmiemy tutaj ten brązowy cień, bardzo ładny, matowy, trochę w ciepłym odcieniu i będziemy go nakładać w zewnętrzną stronę naszej powieki. To, co jesteście w stanie zauważyć, to na pewno to, że te cienie nie są tak mocno napigmentowane. Bym powiedziała, że są bardzo delikatne, więc myślę, że to będzie fajna paletka dla początkujących osób, bądź młodszych, bądź takich, które lubią po prostu delikatny makijaż. Ja oczywiście tutaj się postaram wykorzystać jak największe możliwości tej palety i wyciągnąć z niej wszystko, co się da, czyli zobaczymy, jaką tutaj maksymalnie intensywność tych cieni jesteśmy w stanie zbudować. Tutaj mam takie wrażenie, że zrobiła mi się taka kropka, ale będziemy i tak to przykrywać, więc zobaczymy, jak będzie w dalszej części. Ten makijaż ogólnie nie będzie trudny, to jest taki mój w sumie standardowy makijaż, jaki robię najczęściej tutaj na testach, bo uważam, że nie ma co wydziwiać i robić czegoś tutaj mega wow, niesamowitego, skomplikowanego, jak tutaj bardziej chodzi o to, by pokazać, jak te cienie się będą sprawdzały. Więc teraz przechodzimy do najciemniejszego brązu z tej palety. Jest to ten tutaj brąz na samym dole i zrobię to teraz bardzo delikatnie, a potem w późniejszym etapie będę po prostu dokładać. Na razie go tutaj wklepię, więc się nie przejmujcie, że będzie troszkę nieroztarty, ale jak widzicie, łączy się bardzo ładnie i przejście też wychodzi bardzo ładne, więc jak na razie bardzo mi się ta paleta podoba. I teraz przejdziemy do cieni błyszczących. Ja sobie tutaj już odcięłam cut crease poza kamerą i będę tutaj korzystała z dwóch błyszczących cieni na górnej powiece i będzie to ten różowy tutaj i ten obok, ale zaczynam od nakładania tego różowego. Te cienie właśnie błyszczące, które są tutaj w tej palecie, możecie nakładać zarówno pędzlem, jak i dłonią. Bardzo mi się to podoba i wcale nie tracą one tak mocno na intensywności, jak możecie zobaczyć. Nakłada się tutaj wszystko bez problemu. Ten różowy błyszczący cień bardzo mi się podoba, jest to chyba mój ulubiony cień z tej paletki. I teraz będę nakładać ten ciemniejszy błyszczący kolor, który nada temu spojrzeniu takiej głębi. Bardzo ładnie to ze sobą współgra i tworzy się właśnie takie fajne przejście. Jak możecie zobaczyć, nakładane pędzlem dają dużą intensywność. Ja sobie teraz tutaj tą górną powiekę doblenduję i przechodzimy do dolnej. I teraz jeżeli chodzi o dół, biorę mniejszy pędzel i znowu powtarzam to, co było na górze, czyli najpierw ten jaśniejszy brąz, później ciemniejszy, a potem przechodzimy do błysków. Ja bardzo lubię paletki, na których można łatwo pracować i szybko zrobić makijaż, a ta ewidentnie taka jest, więc duży plus za to. I teraz też będę przyciemniać tutaj właśnie tą górną zewnętrzną granicę. Cienie w sumie się bardzo niewiele osypują, też szok. I teraz tutaj w wewnętrzny kącik daję również ten róż, który jest na górnej powiece. I uważajcie, bo teraz czas na magię. Pamiętacie ten cień, który używałam na samym początku jako bazę? Mowa jest tutaj dokładnie o tym jasnym cieniu. Go nie było widać zupełnie, a teraz zobaczycie, co się stanie, jak nałożę go tutaj w wewnętrzny kącik. Abracadabra to czary i magia. Pięknie on tutaj tą okolicę rozświetla. Tadam! I to jest już prawie skończony makijaż. Zostało mi tylko doklejenie rzęs. Jeszcze tutaj troszkę to przyblenduję i tutaj do Was wracam. Tak się prezentuje już skończony makijaż.
Myślę, że już widzieliście wszystko, jak się te cienie nakładają, jak na oku wyglądają, więc teraz myślę, że przyszedł czas na podsumowanie całej tej paletki, więc przedstawimy sobie tutaj plusy i minusy, poznacie moje zdanie na jej temat. Zaczniemy sobie przyjemnie jak zwykle od plusów. Na pewno fajne w tej paletce jest to, że te wszystkie cienie są dobrze napigmentowane. Nie aż tak mocno, ale ta pigmentacja jest naprawdę dobra. Jeżeli chodzi natomiast o blendowanie się tych cieni, to moim zdaniem jest bardzo dobrze, bardzo dobrze one się ze sobą blendują. Naprawdę nie było tutaj problemu, szybko się na nich pracuje, więc możemy tutaj szybko wykonać makijaż. Same kolory w tej palecie są bardzo dzienne, ale mamy też tutaj kilka takich ciemniejszych fioletów, jednak moim zdaniem możemy tutaj zrobić bardzo delikatny makijaż, taki dzienny, jak również wieczorowy, więc jest to moim zdaniem taka uniwersalna paletka. Cienie są trwałe. Ja już tą paletkę testowałam wcześniej i miałam te cienie na oczach przez cały dzień, tak samo teraz i moim zdaniem, jeżeli chodzi o trwałość, jest dobrze, nie tracą one na intensywności podczas dnia. Myślę, że jest to fajna paletka również dla osób początkujących. Tak też trochę jej sam wygląd, o czym powiem później, wydaje się taki troszkę dla osób młodszych, jednak niekoniecznie. Starsze osoby też mogą jak najbardziej tej paletki używać, bo myślę, że ma ona duży potencjał. Błyski w tej paletce nakłada się super na oko, można to zrobić zarówno pędzlem, jak i palcem i ta intensywność jest naprawdę fajna i błyszczą się one bardzo ładnie. Nie wiem, czy to widać w tym momencie w kamerze, ale na żywo jest naprawdę dobrze, jeżeli chodzi właśnie o te błyszczące cienie. Też nie tworzyły te cienie jakiś plam, wszystko było tutaj do zakrycia i praca na tej paletce była naprawdę szybka, za co duży plus. Natomiast jeżeli chodzi o minusy, tutaj zacznę od tego, że paletka dosyć duża, nie ma lusterka, ale taki był zamysł, żeby te cienie były tutaj widoczne, więc okej. Ale powiem też trochę o samym opakowaniu. Jak możecie zobaczyć, tak na pierwszy rzut oka ta paletka wygląda na taką trochę dziecinną, na taką paletkę do zabawy dla dziecka. Jeszcze przez te wszystkie tutaj mm, takie stempelki na tych pędzlach, stempelki, takie wzorki na tych pędzlach?
Otóż nie.
Na tych cieniach. Sorry, jestem jakaś rozkojarzona. Nie nagrywałam nic od dwóch tygodni. To jest pierwszy filmik, jaki nagrywam po takiej przerwie, więc musicie mi wybaczyć jakieś błędy językowe, stylistyczne. Nad tym naprawdę się nie panuje, jak się nagrywa. Ja wiem, że ja błędy popełniam, jak mówię. I naprawdę, naprawdę ręczę wam, że wy też. I nie macie o tym nawet pojęcia. Dopiero jak się nagracie, to to zobaczycie. Opakowanie jest dosyć dziecinne moim zdaniem. Kolory mi się akurat podobają. Ja lubię takie kontrastujące kolory, akurat żółty i fioletowy fajnie ze sobą współgrają. Też jest tak troszkę słabo ta paletka wykonana moim zdaniem, w sensie ten plastik jest taki, jakbym rąbła nią o ziemię, to myślę, żeby się rozleciała. Ogólne wrażenie na temat tej paletki jest naprawdę bardzo pozytywne. W ogóle kupiłam tą paletkę ze względu na to, że jedna z was mi napisała, że ona jest fajna, że dużo osób mówiło, że jest też spoko, ale że u niej się coś tam nie sprawdziło, więc chciałam to u siebie przetestować, czy ta paletka jest faktycznie taka fajna, czy jednak nie. Ale na oczach, jak widzicie, można zrobić spoko makijaż. U mnie jak najbardziej paletka na tak. Dla osoby początkującej, dla kogoś, kto lubi tego typu kolory w paletkach, jak najbardziej możecie śmiało kupować. A z mojej strony jest, kochani, to już wszystko. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzu, czy wy stosowaliście tą paletkę, jak się ona u Was sprawdziła oraz może macie jakieś ciekawe produkty mi do polecenia, które powinnam przetestować. Czekam na Wasze komentarze w komentarzach. Dobrze, więc kochani, z mojej strony jest to już wszystko. Nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górę, a także o odwiedzeniu mnie na moich mediach społecznościowych, do których link macie standardowo w opisie. A z mojej strony jest to już wszystko. I cóż, kochani, do następnego razu. Buziaki, trzymajcie się, cześć! Mua!
I don't know which way to go.